Cześć, witam wszystkich. Zróbmy aktualizację obecnej sytuacji. Pokażę Wam, jak wygląda Bitcoin, pokażę Wam, jak wyglądają altcoiny, no i właśnie pokażę Wam to, co ja kupowałem, to co, powiedzmy, jakie są moje oczekiwania, tak? Jakie są moje oczekiwania od rynku teraz. No i powiem może od razu, że to będzie nagranie jak dla osób z grupy publicznej, tak i dla osób z grupy prywatnej. Dobra, zaczniemy od Bitcoina, którego ja na razie nie jestem w stanie pojąć. Widzimy z Wami to, że oczekiwania są takie. Jest impuls, jest korekta, będzie rozszerzenie fali trzeciej, tak, czyli brakowało nam tutaj tej, tej, tej fali cztery pięć, później brakowało nam globalnej fali cztery i brakowało nam jeszcze jednego wzrostu w kierunku trzydzieści pięć osiemset. Otwieramy nasz wykres i widzimy z Wami to, że u nas jest tutaj właśnie jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery, pięć, czyli wszystko jest zgodnie z tym scenariuszem, bardzo ładnie poszło nasze rozszerzenie. Jedynie co nieładnie poszła ta tutaj korekta. Ja na ten moment nie jestem w stanie pojąć, co się dzieje z tym tutaj spadkiem. Jak można to traktować? Ja nie wiem. Ja nie wiem, ja nie rozumiem, jak można to rozbić falowo, więc tutaj odnośnie Bitcoina powiem Wam tak. Ja swój long trzymam, mój stop loss podczas tego spadku nie wybiło, bo ja właśnie kupowałem tutaj, tak? Ja swój long trzymam i stop loss oczywiście, że u mnie jest pod moim wejściem. Część ja sprzedałem podczas tego wzrostu, no i właśnie drugą część ja nie ruszam, spokojnie sobie trzymam. Odnośnie Bitcoina ja nie wiem. Ja nie wiem, dopóki ja nie zrozumiem, co się dzieje tutaj, tutaj, ja właśnie nie jestem w stanie tutaj nic Wam doradzić, powiedzmy. Ja nie rozumiem, co się dzieje z Bitcoinem, dopóki nie zrozumiem tego, to no tutaj tego ja handlować nie będę. Nie będę, po prostu trzymam to, co kupiłem wcześniej, w sumie tyle. Hmm, powiem Wam tak, są dwa poziomy, to jest poziom trzydzieści sześć, jeżeli dostaniemy utrzymanie, poziom, utrzymanie ceny powyżej tego poziomu, w takim razie idziemy wyżej. I drugi poziom, to jest poziom, aj, to jest poziom trzydzieści, trzydzieści dwa. Jeżeli dostaniemy utrzymanie ceny poniżej tego poziomu, w takim razie idziemy niżej. Tyle. Ja w sumie tutaj poza, poza tym wszystkim nic nie jestem w stanie powiedzieć odnośnie Bitcoina. Więc Bitcoina nie rozumiem, Bitcoina nie rozumiem, ja będę czekał na info od rynku. Jak tylko dostam trochę więcej historii od rynku, w takim razie oczywiście, że o tym wszystkim będę pisał, napiszę, napiszę powiedzmy o zmianach, zrobię aktualizację. Na razie ja tego nie rozumiem. Byłem w stanie powiedzmy przewidzieć ten tutaj impuls, ten tutaj wzrost, tak? Ale to, że cena poleci aż tak nisko w dół, tego niestety ja już nie rozumiem. Popatrzymy z Wami na kapitalizację, tak? Tutaj w sumie będziemy się orientować teraz nie na B T C, a na właśnie kapitalizację rynku. Widzimy z Wami to, że pozytywny scenariusz wygląda w taki sposób, że u nas jest przekątna w fali A, czyli my zobaczymy z Wami wzrost, tak? Czyli wszystko będzie git. I tutaj, tutaj my dostaliśmy z Wami koniec naszej fali C, czyli A, B i ten tutaj trójkąt my traktujemy jako falę B.
I jest scenariusz negatywny, gdzie ten trójkąt my traktujemy z Wami jako falę X i w takim razie to jest dopiero A, to jest B i my zobaczymy z Wami jeszcze falę C. Czyli otwieramy ten tutaj wykres i rozumiemy z Wami to, że pytanie jest tylko w tym, czym występuje ten tutaj trójkąt. Jeżeli to jest fala X, to w takim razie to jest dopiero A, tutaj B i my zobaczymy z Wami ten spadek. I to wszystko będzie zależało od Bitcoina. Jeżeli będzie to kapitalizacja, czyli total, tak, znajdować się w okolicach znajdować się w okolicach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, to w takim razie w tych okolicach Bitcoin będzie kosztować coś tam około dwudziestu pięciu, czyli to jest ten spadek, którego nam brakuje. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, ja szczerze mówiąc tego nie wiem. Tego nie wiem i właśnie ja trzymam long po prostu i swój stop loss ja pociągam pod wejście albo na, na plus. No i oczywiście, że w trakcie wzrostu ja sprzedaję. A jeżeli spadnie, w takim razie ja już nic nie jestem w stanie stracić, ja już część zabrałem na plus i właśnie jeżeli spadnie, ok, w takim razie będę szukać wejścia w rynek niżej i w sumie tyle. No, więc odnośnie, odnośnie Bitcoina i kapitalizacji sytuacja wygląda jakoś tak, tego ja na razie nie jestem w stanie pojąć, albo tutaj jest W X Y, albo u nas tutaj będzie A B C, tego ja nie rozumiem na razie. Mogę powiedzieć tylko to, że jeżeli my dostaniemy z wami spadek do poziomu jeden i dwa, jeżeli my zobaczymy rynek w okolicach jeden i dwa, w takim razie bardzo ewentualnie, że my zobaczymy jednak ten bardziej głęboki spadek i dopiero później będziemy szukać z wami wejścia w rynek. Dopóki tego spadku do tego poziomu tutaj nie ma, nic strasznego się nie wydarzyło i ja właśnie będę trzymać long. A teraz przechodzimy z wami właśnie do altcoinów, które my kupowaliśmy z wami wczoraj. B N B. Tak, u nas jest tutaj albo trójkąt A B C D E, gdzie nam brakowało fali I, albo u nas jest tutaj płaski poziom, trójkąt z płaskim poziomem, gdzie nam tak samo brakuje jeszcze jednego spadku i później my idziemy w górę. Otwieramy z wami wykres monetki B N B i widzimy z wami to, że u nas właśnie ten tutaj spadek to jest trójka, to jest trójka, tak? I właśnie skoro to jest trójka, to w takim razie ja mówiłem wczoraj, że ja będę właśnie kupować, ja właśnie nawet wysłałem wam ten, wysłałem wam zdjęcie, tak, pokazałem, że ja kupiłem B N B. A, B, C, to jest trójka, tutaj nie ma żadnego impulsu, właśnie to jest wskaźnik tego, że my idziemy wyżej. No i właśnie my dostaliśmy z wami wzrost. Jeżeli kupowaliście, gratuluję. U nas ma być teraz plus na jakieś tam osiem i pół procent. Ja już napisałem tak, że ja część ja sprzedaję, całą resztę ja będę trzymać, stop loss możecie sobie dać na plus. No i właśnie tyle. Nawet jeżeli spadnie, już nic nie stracimy, tylko jesteśmy w stanie z wami tutaj zarobić. Czy my zobaczymy spadek, czy nie, to wszystko zależy od Bitcoina. Mam nadzieję, że to rozumiecie. Tak, ja tego niestety nie wiem. No i właśnie po prostu będę swój long trzymać. Część zabieram z rynku, podziękowałem, no i właśnie tyle. Całą resztę ja ruszać nie będę, będę sobie spokojnie czekać na właśnie wzrost.
Jeżeli ten wzrost będzie, w takim razie zarobię jeszcze więcej. Jeżeli tego wzrostu nie będzie, w takim razie, no niestety, bardzo jest mi przykro, ale tak czy siak będę szukać później innego wejścia w rynek, więc tutaj wszystko jest oparte na Bitcoin, więc B N B, ten scenariusz wzrostem się realizował, wszystko jest ok. I jeszcze jedna monetka, która, która właśnie dała możliwość bardzo fajnie zarobić, to jest, może nawet tutaj zaraz znajdę, już sekundka, już sekundka, już sekundka, to jest to one inch, tak. My widzimy z wami co? Widzimy z wami to, że nam brakowało tutaj jednego wzrostu. Jest A, B, C, D, tak? I brakowało nam fali I i później my idziemy w górę. Otwieramy z wami wykres monetki one inch. Gdzie on jest? On jest tutaj. I widzimy z wami to, że u nas jest A, B, C, D, nasza fala I i my dostaliśmy z wami wzrost, tak? Czyli jakoś tak to wygląda. Jeżeli kupowaliście wczoraj, w takim razie plusik jest około czternaście procent. Znaczy, ja nie zdążyłem kupić wszystko na samym dole. Wiecie, że ja, ja, ja na rynku działam bardziej długoterminowo. Nie interesuje mnie takie coś, że ja tam wchodzę w rynek na procent, dwa procent. Ja, ja rozumiem, że jest fala I, to jest możliwość wejścia. U nas jest A, B, C, trójka w dół, super, ja kupuję, my idziemy wyżej. No i właśnie, właśnie, właśnie my dostaliśmy wzrost na czternaście, od mojego przynajmniej wejścia na czternaście, może ktoś kupił niżej, w takim razie jest tam piętnaście szesnaście procent. Co ja zrobiłem? Ja sprzedałem pięćdziesiąt procent. Ja sprzedałem pięćdziesiąt procent, bo w sumie wzrost dostaliśmy dość mocny i właśnie jeżeli będzie rozszerzenie, w takim razie ok, ja będę się orientował w takim razie dalej na poziom trzy, czyli mniej więcej do trzech dolarów my możemy dostać wzrost teoretycznie i tutaj już będzie dwadzieścia pięć. Tam ja sprzedam wszystko, bo wizualnie wyjście w górę jest trójkąta, co jest niedobrze dla wzrostu. Więc tej monetki ja szczerze mówiąc nie kojarzę, nie ogarniam i po prostu będę czekał na po prostu będę czekał na ten tutaj wzrost. Więc tutaj mnie interesuje tylko ten impuls, poza tym nic więcej, tak? No i właśnie to jest dobry przykład tego, że ludzie, którzy przychodzą do mnie na grupę, tak, ludzie, którzy chcą się dołączyć do mojej prywatnej grupy, wy musicie rozumieć, że u mnie nie ma czegoś takiego, że ja tam biorę procent, dwa procent, trzy procent, tak, ja wchodzę w rynek tam na, na, na dźwignię, powiększam swoje ryzyko. Ja tymi pierdołami się nie zajmuję, tak, ja, ja zajmuję się inwestowaniem pieniędzy, a nawet jeżeli ja handluję, to ja biorę takie większe kawałki, ja wchodzę na dziesięć procent, tam piętnaście procent, dwadzieścia procent. Zaraz pokażę może jeszcze parę fajnych przykładów. Więc ludzie, którzy przychodzą do mnie i myślą, że ja tam cały czas siedzę, siedzę przed komputerem i właśnie cały czas coś tam analizuję, handluję, kupuję, sprzedaję. Nie. Tak to nie działa. I właśnie ludzie, którzy tym się zajmują, którzy wchodzą tam na procent, dwa procent, trzy procent i właśnie e, powiedzmy, próbują, a, próbują zarabiać, wykorzystując tam dźwignię, tam powiększają swoje ryzyko razy pięćdziesiąt, razy sto i później pokazują wam wyniki takie, że tam już jest tam plus sto, dwieście, trzysta procent, to tak naprawdę nie zarabiają nic, bo dwa procent nie w moją stronę, ja dostaję likwidację. I właśnie ja takimi pierdołami się nie zajmuję. Jeśli ludzie, którzy przychodzą do mnie na grupę, wy musicie pojąć to, że ja działam bardziej długoterminowo. Ja biorę, nawet jeżeli ja handluję, to ja biorę po pierwsze takie, takie większe kawałki, a po drugie mnie interesuje przede wszystkim inwestowanie. Dlaczego? Ja zaraz wam pokażę dlaczego. Otwieramy wykres monetki Bitcoin, tak, i ten tutaj wzrost, on trwa rok, tak, czyli w ciągu tego roku można było zarobić ponad tysiąc procent, po prostu nie robiąc nic. No i właśnie możecie sobie policzyć, ile wy zarobiliście handlując, handlując Bitcoin w ciągu tego tutaj roku, tak, czyli cały rok handlując Bitcoin oraz cały rok nie robiąc nic, ile można było zarobić. I to właśnie będzie odpowiedź na wasze pytanie, dlaczego ja działam na rynku bardziej długoterminowo. Ktoś jest w stanie zarobić więcej niż ja a, krótkoterminowo, tak, czyli nie wiem, tam dzisiaj, jutro, pojutrze, tydzień, dwa tygodnie, człowiek może zarabiać, dopóki rynek się koryguje. Ale później, kiedy się zaczyna takie coś, jak na przykład jest teraz, to człowiek nadal próbuje wziąć procent, dwa procent, a ja biorę od razu po dziesięć, dwadzieścia. I właśnie w perspektywie bardziej długoterminowej ja mam pewność tego, że ja, e, że ja zarobię więcej niż osoby, którzy właśnie cały czas coś tam handlują, kupują, sprzedają, wchodzą na procent, dwa procent, takie coś. Takie coś niestety tak nie działa i właśnie trzeba pieniądz inwestować, trzeba pieniądz inwestować, a jeżeli nawet my handlujemy, to my wchodzimy z wami na takie większe kawałki, tak, czyli staramy się brać przynajmniej tam impuls cały, tak, nas to interesuje, a wejście na procent, dwa procent to nie jest moja historia i właśnie ludzie, którzy piszą do mnie, że chcą się dołączyć do mojej grupy, to musicie mieć na uwadze to, że u mnie handlowanie jest bardziej długoterminowym, to jest bardzo istotne. Dobra, teraz my z wami pogadamy o co, o czym, o czym pogadamy? O, no na przykład monetka Atom, którą ja kupowałem jeszcze w okolicach ośmiu dolarów podczas tego tutaj spadku. U mnie ta monetka teraz jest na plusie siedemdziesiąt procent. Ja poczekałem po prostu dwa tygodnie, bez żadnej dźwigni, niczego, żad-, nic, po prostu nic, po prostu kupujesz i trzymasz, tak? siedemdziesiąt procent za dwa tygodnie. I właśnie tak wygląda, tak wygląda handlowanie, które mi się podoba, to jest to, co ja właśnie wykorzystuję w swoim, w swoim handlowaniu. Więc mam nadzieję, że ludzie, którzy przychodzą do mnie na grupie, na grupę, są w stanie pojąć to, że właśnie ja tak handluję, tak handluję. Ja, ja nie wchodzę w rynek codziennie, po kilkanaście razy. Czegoś takiego u mnie na grupie na sto procent nie ma. Dobra, co jeszcze mogę pokazać? Pokażę Wam jeszcze monetkę Neo. Jaka była u nas teoria? Teoria była taka, że u nas jest Kupowaliśmy po pierwsze tutaj, nasze inwestycje są tutaj, tak, a nawet jeżeli ktoś nie zdążył kupić tutaj, to ja pokazałem ten tutaj impuls i właśnie możliwość dołączyć się do rynku podczas tej tutaj korekty. Pokażę Wam, jak to wyglądało na grupie. Otwieramy wykres monetki Litecoin, Neo, gdzie jest? Neo jest tutaj, ok. Widzimy z Wami to, że u nas jest impuls i od korekty można było wchodzić, czyli to, to była nasza fala druga i później trzy, cztery, pięć i właśnie podejście do tej tutaj kreski, tak, czyli to jest poziom około, około czterdziestu, tak. Otwieramy z Wami nasz wykres i widzimy co? Widzimy z Wami to, że u nas jest impuls, jest korekta i możliwość dołączenia się do rynku, jeżeli ktoś nie kupił tutaj. Bardzo proszę, dziesięć dni zaczekać i zabrać dwadzieścia pięć procent, tak? Od, właśnie to jest przykład tego, jak ja handluję. Ja, ja, ja nie, nie wchodzę na takie coś. Takie coś ja nie handluję. Ja biorę takie większe kawałki. I właśnie co dalej? Pogadamy z Wami o, powiedzmy, perspektywie rynku. Mi się wydaje, że takie coś. Mi się wydaje, że jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Piątka się skończyła już, my dostaliśmy tą korektę, albo jesteśmy w trakcie tej korekty. Na razie to jest trójka, może będzie jakiś podwójny zygzak na przykład, tak? Ale tak czy siak ja czekam na wybicie tej tutaj kreski. Tej tutaj kreski, tak? I właśnie ja chcę dostać taki o impuls. Podczas tego impulsu ja będę sprzedawać przynajmniej część, bo od mojego wejścia tutaj jest plus pięćdziesiąt pięć procent, od mojego wejścia tutaj jest plus trzydzieści coś tam procent. Więc mi tego w sumie wystarczy i część ja będę sprzedawać. Nie wszystko, ale część jak najbardziej można sprzedać i właśnie swój zysk z rynku zabrać. A co będzie dalej, zobaczymy, bo właśnie tutaj wszystko zależy od Bitcoina. Jeżeli, jeżeli tam się realizuje scenariusz z W X Y, w takim razie to jest dopiero A, to będzie nieprzekątna fala B i my zobaczymy bardziej głęboki spadek. Ale jeżeli nie i to jest jednak przekątna, to w takim razie jest jeden, jest dwa i my idziemy właśnie wyżej. Więc ja swój long potrzymam na razie. Stop loss oczywiście, że już jest na plusie. No i właśnie ja tutaj spokojnie sobie long trzymam. Lokalne wejście w rynek było w tą tutaj monetkę. Polecam tutaj sprzedać, no powiedzmy tam część na plusik, tak. Plusik u nas tutaj teraz jest około czterech procent. Czy nagranie w ogóle jest włączone? Tak, ok. Widzimy z Wami to, że u nas ma być korekta do ilu? Do dwa i osiem, dwa osiemdziesiąt pięć i właśnie stop loss do poziom, na, na poziom dwa i siedem, tak?
My widzimy z wami to, że u nas jest spadek ten potrzebny, tak, do poziomu właśnie dwa i osiem, cena nawet przyszła idealnie do tego poziomu. Tutaj było nasze wejście w rynek, tak. Stop loss można już dać pod poziom dwa i osiem, żeby nic nie stracić i właśnie część po prostu sobie sprzedajcie na plusik, tam cztery procent już jest i tyle. I właśnie jak mówię, orientujemy się na wzrost, działamy na rynku bardziej długoterminowo i właśnie czekamy na rozszerzenie tego właśnie impulsu i wzrost w kierunku tam, nie wiem, trzy. Tutaj w sumie pokazałem, mi się wydaje, tak, take profit, take, take, take profit trzy czterdzieści pięć, czyli tutaj jest nasza cel naszego wzrostu, tak. Tyle, już nic nie możemy stracić, część sprzedajemy na malutki plusik i, i tyle, i niech sobie rośnie. Jeżeli spadnie, nic strasznego, będziemy szukać innego wejścia w rynek. Tutaj wszystko będzie zależało od Bitcoina. Dostaliśmy tą korektę A B C, tak, trójka w dół, tyle, możemy rosnąć. Czy tak będzie, czy tak nie będzie, tutaj wiecie, tutaj wszystko zależy od Bitcoina, który ja na razie nie jestem w stanie prawidłowo przeanalizować. Dobra, słuchajcie, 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 czy ja tutaj, czy ja tutaj mogę wam coś jeszcze pokazać ciekawego? Mi się wydaje, że w sumie cała reszta jest na właśnie grupie. Więc jak coś, to możecie sobie wszystko to zobaczyć. Mi się wydaje, że tam w sumie jest informacja odnośnie monet, które ja kupowałem, które mnie interesują. Więc no, taką szybką aktualizację zrobiliśmy z wami, tak. Orientujemy się teraz na właśnie Bitcoin, tak. Ja spróbuję pojąć, co się dzieje tutaj i właśnie jak tylko zrozumiem, co się dzieje z Bitcoinem, ja wam o tym wszystkim napiszę. Może u mnie się pojawią jakieś tam różne scenariusze z wzrostem albo ze spadkiem. Tutaj w sumie u mnie jest teoria taka, że u nas może być tutaj jakiś taki bardzo krzywy trójkąt, który będzie wyglądać tak, że tutaj jest impuls, to jest A, B, C, D, E i właśnie my idziemy wyżej. Jedynie co wygląda to bardzo krzywo, bardzo krzywo to wygląda i dlaczego tutaj jest impuls, skoro ma być trójka. Nie wiem, nie wiem, ja szczerze mówiąc na razie odnośnie Bitcoina nie mam teorii żadnej. Więc jak tylko coś się pojawi, to ja właśnie napiszę Wam i właśnie jeżeli ja zrozumiem, co będzie z Bitcoinem, to w takim razie oczywiście, że możemy podejmować decyzję jakąkolwiek tam powiedzmy, jakieś działania podejmować tak z altcoinami. Bo to, że my teraz kupiliśmy z Wami i jesteśmy na plusie i trzymamy long, to oczywiście, że wszystko jest super, ale nie rozumiemy, czy będzie to rosnąć. I właśnie dlatego, powtarzam jeszcze raz, część z rynku my zabieramy, zabieramy, sprzedajemy na plusik i właśnie resztę my spokojnie sobie trzymamy i stop loss pociągamy pod nasze wejście albo nawet na plus. I spokojnie trzymamy dalej.
I jak tylko my zrozumiemy, co będzie z Bitcoinem, to w takim razie już rozumiemy, co będzie dalej i z altcoinami, czyli jeżeli będzie jakiś scenariusz na wzrosty, tak, no to w takim razie ok, w takim razie alta będzie wyżej i w sumie tam już jest niektóre monetki, które zrobili impuls albo za niedługo zrobią impuls w górę. No i jeżeli Bitcoin będzie rosnąć, ok, w takim razie od korekty ładujemy się i idziemy wyżej. Więc na razie ten tutaj, ten tutaj wykres ja nie jestem w stanie przeanalizować. Na razie nie, na razie Bitcoin nie rozumiem, ale rozumiem altcoiny, w sumie tam wszystko jest bardzo ładnie i właśnie na razie przede wszystkim będziemy się orientować z Wami na alty, a co będzie dalej, to już, to już zrozumiemy za parę dni, jak tylko my, jak tylko my właśnie dostaniemy trochę więcej historii od naszego, od naszego B T C. Dobra, tyle, słuchajcie, jeżeli coś tam nie jest jasne, w takim razie zobaczcie na grupie, tak, jeżeli jakąś monetkę nie, nie przeanalizowałem, to bardzo ewentualnie, że to wszystko jest na grupie, czyli odpowiedź na wasze pytanie raczej jest na grupie, czyli możecie sobie wpisać hashtag, jakąś tam monetkę i właśnie znaleźć, znaleźć potrzebną analizę. Dobra, więc podsumowując to wszystko, część sprzedać, stop pod wejście albo na plus i właśnie czekamy, aż Bitcoin się zdecyduje albo rosnąć, albo spadać. Jeżeli będzie spadać, w takim razie będziemy szukać wejścia w rynek niżej i właśnie po to my sprzedajemy z Wami część teraz. Jeżeli będzie rosnąć, super, zajebiście, właśnie po to my z Wami kupowaliśmy, po to my z Wami trzymamy long, a zarobimy w takim razie jeszcze więcej. No i właśnie, właśnie są monetki, które właśnie będą, będą nam, będą nam powiedzmy, dadzą nam możliwość zarobić, bo w sumie tam za niedługo ma być impuls. No, w sumie, w sumie, w sumie tyle. W sumie tyle. Czekamy teraz na Bitcoin, bo tutaj na razie ja powiem Wam z ręką na sercu, że ja nie rozumiem, co się dzieje z tym Bitcoinem. Totalnie, totalnie nie jestem w stanie to jakoś tam prawidłowo, powiedzmy, przeanalizować, a mówić Wam jakąś taką, powiedzmy, błędną analizę, oby, oby coś powiedzieć, ja tego nie chcę, tak? No, więc czekamy, czekamy na Bitcoin. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.